Ogólnopolski Kongres Dialogu Młodzieżowego przede wszystkim skupia wiele organizacji młodzieżowych, które jednocześnie chcą działać dla dobra wspólnego, chcą działać i współpracować z różnymi organizacjami, fundacjami, stowarzyszeniami, które chcą tworzyć ten dialog młodzieżowy, który jest podstawą do czegokolwiek, podstawą do działalności, do zmieniania rzeczywistości i uważam, że młodzi ludzie powinni brać udział w takich wydarzeniach, aby właśnie tą świadomość obywatelską, tą prospołeczną tworzyć.
Znakomita organizacja, wspaniali goście, tak, mieliśmy okazję tutaj porozmawiać z premierem Mateuszem Morawieckim, zadać pytania, istotne też z perspektywy młodych ludzi, uzyskaliśmy na nie odpowiedzi. Wydaje mi się, że w większości satysfakcjonujące i naprawdę wydarzenie topka, topka, że tak powiem, na arenie tej młodzieżowej polityki w Polsce.
Myślę, że takim kluczowym elementem tego kongresu jest prezentacja naszego niezbędnika, którego jestem współautorką. Skupiamy tutaj młodych ludzi, którzy angażują się tak naprawdę z całej Polski, bo widzę tu osoby, których nie widziałam już około pół roku, może nawet rok, więc naprawdę fajne wydarzenie, żeby się spotkać i właśnie porozmawiać o, o potrzebach młodych ludzi w takiej działalności społecznej czy politycznej.
Dzięki temu kongresowi mogłem też udzielić się w napisaniu niezbędnika młodzieżowego aktywisty, więc to pozwoliło mi na poznanie jakichś nowych, różnych pomysłów i inicjatyw z różnych części Polski. No i to na pewno też da mi nowe pomysły do mojego działania społecznego. Myślę, że takie wydarzenia są bardzo ważne.
Bardzo się cieszę, że są takie wydarzenia jak ten kongres. Bardzo pozytywnie, różnorodnie, bardzo różne osoby z różnych środowisk, harcerze, stowarzyszenia N G O, młodzieżowe rady. Bardzo fajnie.
Najważniejsza myślę, że jest taka samodyscyplina, motywacja i energia. Jeżeli będzie to, będzie taka chęć do działania, to naprawdę nic nam nie stanie na przeszkodzie, a, a wszystko, cały świat i, i wszyscy będą nam to ułatwiać. Taką mam też nadzieję, bo naprawdę jeśli się chce, to, to można, to warto, dlatego też stworzyliśmy ten niezbędnik, aby pokazać młodym ludziom, że warto się angażować, pomóc im i wskazać takie drogi, jak to zrobić, do kogo pójść, kogo zapytać i właśnie jak postawić ten pierwszy krok.